Akacjowa 38 to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie TVP1. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w 715 odcinku, zaplanowanym na wtorek, 30 września 2025 roku, Akacjowa 38, odcinek 715 streszczenie szczegółowe. Namiętną scenę pocałunku Diega i Blanki przerywa nagły powrót Samuela, który zauważa ich zmieszanie. Simon wraz z Marią Luisą i Wiktorem dostają się do mieszkania pułkownika, gdzie odnajdują portret Elwiry i jej nagranie, w którym błaga ojca o ratunek. Servando obiecuje Marcello, że pomoże mu zdobyć Fabianę. Lolita ma sen, w którym leży w trumnie i słyszy reakcję żałobników. Dowiaduje się, że Antonito próbował po jej śmierci się zabić. Postanawia działać. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość. Od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej 38.